Cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie na samym starcie promocji Fame dwadzieścia osiem. To jest program First Strike i niech Was w ogóle nie zwiedzie to, że jest tutaj nasza skromna gromadka pięciu osób, ponieważ już za niedługo, już za chwilę w sumie, pojawią się tutaj również zawodnicy. A dzisiaj mamy przygotowane dwa panele po trzy starcia. Jest to taki, można powiedzieć, Kickstarter gali Fame dwadzieścia osiem. Jak nazwa wskazuje, Armagedon, będzie ona dość owocna. Jeżeli chodzi o dymy, Hubercie, nie będziesz stopowany. Jak się z tym czujesz?
Słuchaj, no dostałem takie, e, znaczy tak mi obiecano, że dzisiaj na uchu mówią tylko mocniej, że nic nie kończymy, także słuchajcie, trzymamy za słowo organizację.
Owacje dla nikogo innego jak Adama Falhejtu.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w debiucie w Federacji Fame.
Wielkie brawa.
Jak się czujesz?
Cudownie.
Tak? No to dobrze, słuchajcie.
Mój żywioł, wiesz, ja od zawsze jestem w tym świecie. Fame oglądam od pierwszej gali w Koszalinie i dla mnie to akurat, wiesz, fajnie jest być po tej stronie, aczkolwiek dla mnie Fame nie jest niczym nowym.
No i tak jak się spodziewałem, lecą pierwsze głowy. Właśnie dostaliśmy oświadczenie, że Fame M M A decyzją Krzysztofa Rozpary odsuwa Boxdela od spółki. Pozdrawiam.
Tak więc oczywiście tutaj drugi włodarz, Wojciech Gola. Będzie dzisiaj dużo mielarki, Natan Marcoń, Paweł Jóźwiak, no tutaj na pewno protokół.
To taki sporto- sportowy bardziej pojedynek, taki na spokojnie, na spokojnie.
Sportowy pojedynek, myślę, że trochę farmerski, no bo tutaj nie ma co ukrywać, koguty mogą zapierdalać i nie mówię tutaj o aferze koguciej, mojej.
No właśnie, a o kogutach ty wiesz wiele. Tak.
Wiem wiele i no to pozwolę ci ciągnąć temat dalej. No i ja tutaj na samym początku chciałbym gdzieś tam zaprezentować te pierwsze pojedynki i nadać temu jakiś charakter, bo one na papierze może nie wyglądają nie wiadomo jak. Na samym początku, jeżeli chodzi o, chodzi o te pojedynki z dołu, z dołu karty, ale Malicha i Erfin mają sobie dużo do powiedzenia.
Tutaj tak jakby konflikt z Denisem jest wyimagowany przeze mnie troszkę, kurde, wiesz, wykreowany e, dużo wcześniej niż z Denisem gdzieś tam powiedzmy w tym, kurde, fikcyjnym konflikcie zaplanowałem sobie wejście w strefę tutaj freak fightową, na scenę freak fightową.
Jeżeli chodzi o Gracjana i Kapitana Bombę, no to tutaj dymy już od Gali Cloud. Tak więc tutaj jest, tu będzie trochę merytoryki, ale będzie również dużo, myślę, kwasu pomiędzy nimi. Już, już jak gadałem z Grackiem tutaj za kulisami, to mówił coś o byłej dziewczynie, że ma jakieś głosówki. Tak więc dzisiaj będzie również panel z Gracjanem i z Kapitanem Bombą. Oni tam się na pewno odpalą.
Ej, panowie, kurwa.
Ej, no po co to?
Dobra, to ja siadam.
Odklejcie się od siebie, spokojnie. No tutaj Seicento, Koziołek i Gleba, no to oni już też bardzo długo się kłócą.
A potem na storkach mówił, że na żywo się go będę bał i
Niech wyjdzie teraz i robi dymy, bo mamy trzydzieści tysięcy live.
że dostanę liścia. To dawaj, Patryk, bo jestem na żywo, możesz mi wykurwić jak chcesz. Czy jesteś cipą z internetu?
Dobra, niech siada, bo mu się głos trzęsie.
Co tylko na Instagramie takie rzeczy
Gleba, ubliża, ubliża.
Co?
Stajesz.
To dlatego, że się ciebie mega boję, kurwa.
Laluna, prawilna babeczka, która no nie ma co ukrywać, jest gdzieś tam ze środowiska.
Nie, <laughs> nie. Postaram się, postaram się być dzisiaj grzeczna i spokojna, Doris.
Nie musisz, nie musisz, nie zachęcam. No i nieaktywna już policjantka, która gdzieś tam raczej jest po stronie prawa. I
Nie, nie, nie wyjdę, jeżeli nie masz coś do przebrania.
Także jak to mówią, ku chwale ojczyzny.
Super. A to przygotowała się, wiedziała, wiedziała. Więc dajmy dobrą walkę.
Robimy dobrą walkę.
Robimy dobrą walkę.
Sportową.
I jebać, wiesz co. Patrz, oni na siłę chcą, żebyś ty kurwa mnie podburzyła, nie?
o...
Na siłę. Patrz, no dawaj.
Znaczy, ja bym chciał znać zdanie tutaj Gliniary na temat przeszłości Laluny.
No
A nawet i wiem, że byłaś na Prime i mi kibicowałaś.
Byłam, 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 widziałam.
A,
I byłyśmy nawet na afterze razem.
Co? O kurwa!
Nie, jak nazwa wskazuje, Armagedon, będzie ona dość owocna, jeżeli chodzi o dymy. Słuchajcie, dzisiaj Paweł Tyburski oraz Marcin Wrzosek również tutaj będą siedzieć. To będzie, no nie ma co ukrywać, jedno chyba z najbardziej takich...
Pamiętajcie o narracji, że Wrzosek nie może chodzić temu ta walka na krzesłach.
Krzeseł, dawaj.
Dawaj z krzesłem, kurwa.
Chodź normalnie.
Paweł! Dawaj!
Ale przecież... Panel dymogenny.
No starcie też duży konflikt. Michał Wampir Pasternak kontra Kamil Minda.
No ja do końca w to nie wierzę. Uważam, że to jest taki śliski temat i to jest jakieś tam...
Śliskie, Kamil, to było twoje odejście z Akademii.
No, wydaje mi się, że, że to jest ustawione wszystko po tą walkę ze mną.
Wydaje mi się, że ludzie przyszli tutaj też po mięso.
Tak.
No my możemy sobie tak gadać. możemy się tu napić piwka, no, możemy zrobić tak naprawdę wszystko, ale
Tak, ale nie po to tu jesteśmy.
no.
jednak widz jest tutaj najważniejszy i oni przyszli po te mocne dymy, mianowicie Natan Marcoń, Paweł Jóźwiak.
Nie, no
Ja z Pawłem jesteśmy po prostu kolegami, przyjaciółmi.
Jest zbyt miło, miały być dymy. Niech Gracjan obleje wodą Natana, bo oglądalność spada.
Zostałem zmolestowany na backstage'u.
Jakieś informacje o bombie?
Cały czas mnie o to pytają, a ja cały czas powtarzam, że no parę miesięcy.
Wyszedł, bomba jest na wolności. Zajebiście.
On też e, mało mówi, mało informuje, chyba chce zrobić jakąś niespodziankę.
No okej, no wykonamy telefon do pani D i zobaczymy, co ma do powiedzenia.
Kurwa, do pani D, może do pani B, kurwa. Pani Beatrycze odwiedzi, co?
Ale nie przerywaj mi, kurwa, Nie przerywaj mi.
Zaraz.
Gracjan so, sojuszników szuka.
Mocne dymy.
Czysty sport, hybryda, ja to przyszedłem się realizować.
Ale czekaj, Paweł, ja ci wytłumaczę, jak działa hybryda, nie?
Wziąłem rywala trzydzieści lat młodszego.
Jak działa hybryda? Hybryda raz działa tak, a raz działa tak. Wcześniej działała inaczej.
Dowiedziałem się zakulisowo, że rzeczywiście ta poprzednia gala Fejmu z bardzo mocnymi sportowymi nazwiskami nie sprzedała się tak dobrze, jak pewnie oczekiwano. Stąd teraz gdzieś powrót na pozycję i powrót do podstaw, czyli do freaków we freak fightach.
Chcę dawać ludziom emocje, robić programy, które cieszą się dużą oglądalnością, ale przede wszystkim mieć świadomość, że są to normalne rzeczy, a dymy nie polegają na rzucaniu cw*** albo poruszaniu jakiegoś kryminalnego syfu.
Teraz działa inaczej.
Ale, ale to jest stypa, kurwa, panowie, kurwa, masakra, kurwa, nie?
Co byś, zro- co byś zrobił, Michale?
Chcecie być federacją, kurwa, zadymiarską, czy wy chcecie być federacją
Dobra?
Dobrze, dobrze.
hybrydową? To się zdecydujcie.
Ci okazałem,
Czekaj, Gracjan, ja dostałem informację, że reżyserka się nie mogła dodzwonić. Przekazuję ci to, co dostałem. Także ja nie wiem.
To może ja zadzwonię tutaj.
No to chcesz, to zadzwoń ty tutaj.
No ale to, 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 Hubert, Hubert, ale to on ma dzwonić do jego byłej partnerki i mają rozmawiać na, na temat.
Nie, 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 czekaj. Jeszcze raz, jeszcze raz Nie! Rozłącz się. Jeszcze, Jeszcze raz oni spróbują.
Pojebana akcja.
Hubercie, nie będziesz stopowany, jak się z tym czujesz? Jak nazwa wskazuje, Armagedon, będzie ona dość owocna, jeżeli chodzi o dymy.